Gdy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska odzyskiwała niepodległość, jeden z jej najważniejszych regionów, czyli Górny Śląsk, wciąż pozostawał w rękach niemieckich. Czy był możliwy jego powrót do Polski bez powstań śląskich? To jest Kopalnia Historii, nasza droga do niepodległej. Marcin Mazur, witam i zapraszam.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zakończyła się pierwsza wojna światowa. W wagonie sztabowym, w którym mieściła się kwatera marszałka Francji Ferdynanda Focha, podpisano zawieszenie broni pomiędzy aliantami a Niemcami. Wojna zmieniła układ sił w Europie, przez wieki kształtowały go monarchie. Panowanie Hohenzollernów, Habsburgów, Romanowów wraz z pierwszą wojną światową dobiegło końca. Bilans działań wojennych był zatrważający. Szacuje się, że poległo lub zmarło od ran od prawie ośmiu i pół miliona do prawie dwunastu milionów żołnierzy. Wśród ofiar było około pół miliona Polaków walczących po różnych stronach frontu. Górny Śląsk nie był teatrem działań wojennych, ale jej skutki były mocno odczuwalne. Wielu mężczyzn zostało zmobilizowanych i trafiło na front. Gdy wojna dobiegała końca, na ich oczach zaczął powstawać zupełnie nowy ład, w którym swoje miejsce miała również odradzająca się Polska oraz pragnienie, by Górny Śląsk znalazł się w jej granicach. Gdy w Warszawie zaczęły powstawać władze centralne, Górny Śląsk, podobnie jak Wielkopolska, nadal znajdowały się w obrębie Rzeszy. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w sali lustrzanej Pałacu Wersalskiego Niemcy z państwami zwycięskiej koalicji podpisały traktat pokojowy. To on zdecydował o przyszłości Górnego Śląska.
Artykuł osiemdziesiąty ósmy Traktatu Wersalskiego, przewidujący przeprowadzenie na Górnym Śląsku plebiscytu, no w pewnym sensie był wypadkową ówczesnej sytuacji politycznej. Każde z wielkich mocarstw, które uczestniczyły w obradach konferencji paryskiej, miało oczywiście swoje cele. Swoje cele miała Francja, swoje cele miała Wielka Brytania, gdzieś tam na uboczu oczywiście plasują się Włochy. Niem-, o Niemcach oczywiście możemy w tym momencie zapomnieć, jako że nie były podmiotem, ale przedmiotem tamtych obrad. Tradycyjnie już Wielka Brytania operowała na swój użytek argumentem równowagi kontynentalnej. Ten argument równowagi kontynentalnej zresztą towarzyszy brytyjskiej polityce, powiedzieć można, od zawsze. Francja natomiast dążyła do maksymalnego osłabienia Niemiec. Oczywiście jeden i drugi kierunek były ze sobą sprzeczne. No wobec tego Francja w jaki sposób może osłabić Niemcy? Oczywiście wzmacniając sąsiadów Niemiec. A ponieważ na wschodzie nie ma już tego wielkiego sprzymierzeńca, który był jeszcze w roku tysiąc dziewięćset czternastym, czyli Rosji, carskiej Rosji, prawda, czy też później przez krótki czas republikańskiej Rosji, tylko mamy Sowiety, no, które są państwem, powiedzieć można, no, dla ówczesnego porządku europejskiego zdecydowanie mało przyjaznym. Wobec tego Francuzi stawiają na Polskę. I tą Polskę chcą widzieć w charakterze takiego, takiej przeciwwagi dla ewentualnych niemieckich roszczeń w późniejszych latach. To też tą Polskę należy w decydujący sposób wzmocnić. Oczywiście Brytyjczycy w tym momencie są przeciwni, nie chcą zbytniego osłabienia Niemiec. Wobec tego, cóż, niejako krakowskim targiem dochodzi do tego, że Górny Śląsk wbrew początkowym planom nie zostaje do Polski przyłączony, ale ma zostać przeprowadzony tutaj plebiscyt i o tym właśnie mówi ten osiemdziesiąty ósmy artykuł Traktatu Wersalskiego.
Europa na przełomie tysiąc dziewięćset osiemnastego i tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zaczynała goić swoje rany, mierząc się z olbrzymim kryzysem ekonomicznym, wzrostem niepokojów i ruchów społecznych. W Rosji po rewolucji październikowej rozpoczęła się budowa podwalin pod ustrój totalitarny. W Niemczech po wielkiej klęsce również rewolucyjne wrzenie osiągnęło wysoki poziom. Rewolucjoniści w zajętych przez siebie miastach tworzyli rady żołnierskie i robotnicze.
Gościem dzisiejszego odcinka jest profesor Zygmunt Woźniczka, historyk. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu.
Panie profesorze, kiedy Polska odzyskała niepodległość, czy Śląsk, sytuacja na Śląsku była dla polityków, ale dla Polski, ogólnie mówiąc, priorytetem?
Wie pan, no w tym całym rozgardiaszu, jaki towarzyszył i euforii powstawaniu państwa polskiego, a to był dość długi proces, bo to przecież nie osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego Polska powstała, ale wcześniej tworzyły się już ośrodki władzy państwowej na ziemiach polskich. Śląsk nie był priorytetem. Były nie był priorytetem.
Nie był.
Były ważniejsze sprawy związane przede wszystkim z powstawaniem władz centralnych, przyjazd Józefa Piłsudskiego do Warszawy, kwestia przejęcia władzy z rąk Rady Regencyjnej, rządu lubelskiego, budowanie tych całych wszystkich struktur państwowych. To było priorytetem i dla naczelnika państwa, tymczasowego naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego, dla elit politycznych. Przede wszystkim budowano struktury państwa na dawnych ziemiach, które odpadły, gdzie Polska upadła, no, przed rozbiorami, czyli tutaj mamy Warszawa, Kraków, Lublin, Lwów.
no, Poznań. To, to były te ośrodki, które, które funkcjonowały.
Czyli można powiedzieć, że
Oczywiście, że na Śląsku pierwszym organem w ogóle na ziemiach polskich, który powstał, to też warto wspomnieć, była Rada Narodowa dla Księstwa Cieszyńskiego. To jest dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Bo sytuacja była tego typu, że jak już upadły Austro-Węgry, już w październiku przedstawiciele Koła Polskiego w Wiedniu zaczęli mówić o konieczności powstania państwa polskiego. Ta Aust-, te Austro-Węgry rozpadły się pierwsze, więc już te struktury zaczęły się tworzyć i istotnie w, w Cieszynie ta rada się ukonstytuowała w końcu dziewiętnastego października i była pierwszym organem w ogóle takim założycielskim na ziemiach polskich. Ale Cieszyn, mimo że to było no, duże, ładne miasto, jest nadal, nie, i Śląsk Cieszyński, to nie był jednak ten trzon państwa polskiego. Bo cała gra o państwo rozegrała się w Warszawie, w Krakowie, w Lublinie, a później w miastach kresowych jak we Lwowie.
my dzisiaj znajdujemy się i mieliśmy Śląsk, o którym mówi pan, że nie był priorytetem dla polityków, dla, no dla Polski, tak to można nazwać ogólnie mówiąc. Natomiast pytanie, co musiałoby się zadziać wtedy, albo coś, co, co zadziało się, że na Śląsk zwróciły się oczy no, dużo większej publiki, niż mogłoby się wydawać.
Wie pan, to w ten czas sytuacja była bardzo dynamiczna. Proszę pamiętać, że w tym czasie rozpadają się Niemcy, rozpada się Cesarstwo Niemieckie, powstaje Republika Weimarska. Niemcy i elity polityczne w Berlinie zajęte są walką o władzę. Mamy tutaj no w ogóle powstanie Spartakusowców, mamy Różę Luksemburg, Karola Liebknechta, całe to wrzenie rewolucyjne w Niemczech. I to jest ten czas rzecz bardzo, bardzo dominująca, które zajęły te wszystkie elity polityczne, ale to wszystko jednocześnie odbiło się sytuacji na terenie Górnego Śląska. Przede wszystkim sytuacja ekonomiczna. Tragiczna sytuacja ekonomiczna Niemiec jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Załamanie gospodarcze, głód, bieda, olbrzymie bezrobocie i strajki robotnicze. Jednocześnie olbrzymia radykalizacja społeczna. Niemcy liczą i robotnicy niemieccy chcą iść w ślady robotników rosyjskich, chcą dokonać rewolucji społecznej. Powstają rady ludowe, rady żołnierskie, rady robotnicze. One również powstają na terenie Górnego Śląska. W wielkich miastach na terenie Górnego Śląska takie rady powstają. Z drugiej strony, tu na tym terenie pojawia się i ożywiają się polskie organizacje społeczne. Czyli mamy dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku posiedzenie Reichstagu, gdzie Korfanty wygłasza swoje sławne, pożegnalne przemówienie, w którym mówi o tym, że my chcemy wolnej Polski, my szanujemy naród niemiecki, ale z tym narodem chcemy współpracować jako partner.
I my nie żądamy niemieckiej ziemi, ale żądamy ziemi polskiej, w tym powiatów polskich na Górnym i Średnim Śląsku, co dla Niemców było szokiem, ponieważ oni byli przekonani, że jeżeli Wielkopolska, tak, bo oni Wielkopolskę zabrali w wyniku rozbiorów i liczyli się z tym i tam już się tworzył bardzo silny, tam był ruch polski, Naczelna Rada Ludowa później i tak dalej. Natomiast oni uważali, że Górny Śląsk jest rdzennym terenem niemieckim.
A nie myśli pan profesor, że wytłumaczenie dla tego wszystkiego jest trochę prostsze na zasadzie, że nie był to ani wielki konflikt polityczny między Polską i Niemcami, nie był to wielki konflikt między narodami polskim a niemieckim, tylko na Śląsku było tak duże nagromadzenie różnorodności kulturowej, religijnej, społecznej, no że to musiało kiedyś pęknąć.
To prawda, ale proszę zwrócić uwagę, że w ten czas liczyły się dwie alternatywy. Dwie alternatywy. Śląsk będzie albo w Niemczech, albo w odradzającym się państwie polskim. Nie było, znaczy były alternatywy budowania niepodległego Śląska, ale one nie uzyskały poparcia żadnej z liczących się stolic europejskich. Stolice europejskie, w tym i Warszawa, i Berlin, wyznawały dwie opcje, albo do Niemiec, albo do Polski. I nie, nie było trzeciej drogi. Oczywiście, że niektórzy działacze by tak chcieli, ale tak nie było. Zgadzam się z panem, że Śląsk był i jest tyglem kulturowym, narodowym był w ten czas, ale dominowały dwa żywioły, niemiecki i polski. Te dwa żywioły miały zdecydować, do kogo ten Śląsk będzie należał. Tu już w roku osiemnastym nastąpiło olbrzymie ożywienie żywiołu polskiego. Organizacje sokolskie, organizacje społeczne polskie. To wszystko zaczęło aktywnie działać. Proszę pamiętać, że w tym czasie dokonuje się ożywienie polityczne, kulturalne Wielkopolsce, które zaowocuje zwycięskim powstaniem wielkopolskim. I ci działacze wielkopolscy przyjeżdżali na Górny Śląsk. Oni aktywizowali działalność społeczną na tym regionie. Przecież do Naczelnej Rady Ludowej, do Komitetu Wykonawczego tej Rady, do rządu wchodziło dwóch przedstawicieli Górnego Śląska, Wojciech Korfanty i Józef Rymer. Jeszcze mamy e, wielu innych działaczy, którzy działali na rzecz polskiego Śląska. My musimy pamiętać, że żywioł polski na Śląsku był silny. To nie było tak, że ci Ślązacy siedzieli sobie spokojnie i czekali, aż w Berlinie i w Warszawie za nich zadecydują, gdzie oni mają być.
O tym żywiole, panie profesorze, Panie profesorze, o tym żywiole za chwilę postawmy na chwilę kropkę. Pan wcześniej wspomniał o upadku Niemiec, więc zobaczmy, drodzy państwo, jak do tego doszło, jak Niemcy skapitulowały.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku kończy się pierwsza wojna światowa. Rozejm w Compiègne, który zakończył walki pomiędzy Ententą i Cesarstwem Niemieckim, uzgodniony został w poniedziałek jedenastego listopada o godzinie piątej dwanaście i podpisany osiem minut później. Rozejm wszedł w życie o godzinie jedenastej czasu paryskiego. Obowiązywać miał przez trzydzieści sześć dni. Przedłużony został do siedemnastego lutego, a dzień przed upływem tego terminu przedłużono go na czas nieokreślony, z możliwością wypowiedzenia z trzydniowym wyprzedzeniem.
Panie profesorze, kiedy skończyła się pierwsza wojna światowa, sytuacja geopolityczna w Europie no, bardzo mocno się zmieniła. I pan mówił o tym, że były, ten, były te żywioły na Śląsku, był żywioł polski, niemiecki, który przeważał na Górnym Śląsku w kontekście właśnie tego, co działo się w całej Europie?
Ja panu powiem, można powiedzieć o swoistej równowadze sił, swoistej równowadze sił. Natomiast proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Niemcy przegrały wojnę. Musiały płacić olbrzymie reparacje. Niemcy były na tej linii niejako pasywnej, spychanej. Natomiast siłą dominującą, która się pojawiła, były nowo powstałe państwa w Europie Środkowo-Wschodniej, w tym i Polska, które były na równi wznoszącej. To państwo wydawało się być wielką szansą dla Ślązaków, polskich Ślązaków, dla tych, którzy czuli się Polakami tutaj, bo to państwo było w elicie państw zwycięskich, państwo, które nie musiało płacić reparacji wojennych, państwo, które miało poparcie ze strony Francji, wyraźne poparcie Francji, która była jednym z wiodących mocarstw zwycięskiej koalicji antyniemieckiej. Te czynniki zaczęły bardzo tutaj oddziaływać. Poza tym pojawia się ten, ten entuzjazm w Wielkopolsce. Wiele elit tutaj zaczyna przyjeżdżać. Poza tym Niemcy, sami Niemcy przegrywają, czują się w dużym stopniu przegrani w tej wojnie. Następuje pewien regres, wycofywanie się administracji niemieckiej, wojska niemieckiego. Jedna bardzo ważna rzecz. Ślązacy zauważyli przegranych Niemców. Wie pan, przegranych Niemców. Ci Niemcy, którzy byli, tak, którzy byli tutaj panami, którzy w wielu wypadkach dominowali w życiu politycznym, kulturalnym, którzy wydawali się być prawie bogami, nie?
Coś, co rzadko się zdarza.
Ci Niemcy przegrali.
Nasuwa się oczywiste pytanie.
Więc to jest, wie pan, taki, poza tym do tego dochodzi olbrzymie, yy, olbrzymie trudności gospodarcze.
I tu nasuwa się oczywiste pytanie. Zatem, skoro taka była sytuacja, to być może powstania śląskie nie były wcale potrzebne.
Wie pan, to tak się dzisiaj mówi, ale jest faktem, że gdyby, powiedzmy, był większy impuls, żywioł polski byłby bardziej silniejszy, to istotnie w roku osiemnastym Można byłoby na fali tego wielkiego powstania, jakie wybuchło w Wielkopolsce, przyłączyć również Górny Śląsk. Tu dochodziło do sytuacji, że oddziały niemieckie oddawały broń. Przyjechał taki batalion do Bytomia jako wsparcie dla tutaj oddziałów niemieckich i dla niemieckiej administracji. Po przyjeździe do Bytomia rozszedł się do domu, rozdając karabiny gapiom.
Ale z drugiej strony jesteśmy w Katowicach.
A w Katowicach było podobnie.
Katowice.
Tutaj, wie pan, nastąpił rozkład struktury. To było kilka takich miesięcy. Te rady robotnicze, rady żołnierskie, które to powstawały, one występowały i walczyły z niemieckim państwem. Z tym państwem, które było dla tych robotników ciemiężycielem. Oni chcieli budować państwo rewolucyjne na wzór Związku Radzieckiego. Wie pan, tu, tu był taki okres, że była różnorodna władza, bo z jednej strony ten konflikt społeczny się nałożył na konflikt narodowy. Więc tu naprawdę był jeden wielki taki rozgardiaż przez parę tych miesięcy i kto był silniejszy, byłby w stanie tą władzę przejąć, ale też i strona polska no, była też skłócona między sobą, też toczyły się konflikty i nie było to takie, takie proste. Poza tym pozostał jeszcze nadal silny niemiecki kapitał, niemiecka administracja i tak dalej. Ale już to wszystko zaczęło pękać i przed tymi działaczami społecznymi, przed Drejzą, działaczami Sokoła, tymi budzącymi się miejscowymi tutaj przede wszystkim działaczami, oni zobaczyli słabość Niemiec. Oni uwierzyli, że można to wygrać. Można, ale wie pan, ale oni byli bardziej przekonani i mieli bardziej rację niż Korfanty, który się bał tego powstania w osiemnastym roku i dziewiętnastym, i bardziej od Warszawy, która również tego nie chciała, bo się bardziej bała i bardziej zaangażowana była w budowanie, wie pan, struktur państwa, walkę na wschodzie i tak dalej, bo
My mówimy o tej wielkiej polityce, ale panie profesorze, były... Ale to myśli pan, panie profesorze, że gdyby był taki impuls bardziej poważny, odważny, mocniejszy i gdyby pierwsze Powstanie Śląskie było bardziej zdecydowane, lepiej przygotowane, lepiej zorganizowane, to mogłoby się na tym jednym skończyć?
ja myślę, że gdyby ono wybuchło wcześniej, nie w sierpniu dziewiętnastego roku, tylko troszkę wcześniej, było bardziej przygotowane, to być może to odniosłoby większy sukces. Niemcy byli w ten czas słabi, wie pan, ale potem z biegiem czasu, z biegiem czasu siła i pozycja struktur państwa niemieckiego wzrastała. Pokonali rewolucję w Berlinie, pokonali te wszystkie bunty, umocniła się władza Republiki Weimarskiej, to wszystko zaczęło krzepnąć. Przyjechała tutaj dywizja już pod koniec osiemnastego roku generała Hoepnera, ta, która wzmocniła struktury policyjne i militarne i to już zaczęło się powoli, powoli wzmacniać i walka stawała się bardzo trudna. Dzisiaj, wie pan, po tych stu latach my tak możemy mówić, siedząc tutaj na słoneczku, ale w ten czas ci ludzie, wie pan, działali pod wpływem wielu emocji.
Jak ze wszystkim, jeśli chodzi o historię.
Nie wiedzieli, nie znali wielu rzeczy.
Mieli różne cele. To nie było tak, że od razu ci wszyscy przywódcy od razu wiedzieli, co chcą. Oni nie wiedzieli, co chcą.
Tylko tak się teraz zastanawiam, jeśli...
To była taka konkretna, wie pan, ścieranie się interesów. I to samo było po stronie niemieckiej, to samo było po stronie polskiej. Ale ze strony polskiej szedł wyraźny impuls. Tam po drugiej stronie była wolna Polska. Wie pan, to, to był bardzo ważny czynnik.
No tak, tylko, tylko zastanawiam się nad jedną rzeczą.
Zwycięska Polska.
Skoro pan profesor przedstawia to w taki sposób, że tutaj na Śląsku e, generalnie dominowała ta tendencja propolska, no to co z plebiscytem i z wynikami plebiscytu?
Znaczy była równowaga sił, wie pan. Była równowaga sił, to nie było tak, że dominowała. Była, zaczęła się kształtować pewna równowaga sił. Ta dominacja żywiołu niemieckiego, który do tej pory, wie pan, tu prawie panował, to zaczęło się kruszyć. Oni zaczęli się cofać, zaczęli tracić wpływy. W to miejsce zaczęły wchodzić siły propolskie lub siły dążące do autonomii, Latacza, Kar- Karla Ulitzki, którzy zaczęli budować inne koncepcje tego państwa, wie pan. Tu zaczęły się różne rzeczy. Ja tylko zwracam uwagę na jedną rzecz. Po linii wznoszącej był żywioł polski. On zaczął dominować. On miał te impulsy zwycięstwa idącego, idące z, z wolnej Polski. Natomiast żywioł niemiecki w wyniku przegranej wojny przez wiele miesięcy był pasywny, cofał się. Niemcy próbowali zapanować nad sytuacją. Ta deklaracja wrocławska z trzydziestego grudnia osiemnastego roku, kiedy oni się decydują na daleko idące ustępstwa na rzecz żywiołu polskiego, język polski, urzędnicy znający miejscową sytuację na Śląsku, pewne ustępstwa, ale to już było za mało, bo dla polityków polskich oni już chcieli iść dalej, oni już chcieli oderwania tego Śląska. Także nie
I finalnie Śląsk został oderwany i do Polski przyłączony.
został oderwany, no część tego Śląska oderwa, ale nie chodzi o dynamizm tych wydarzeń, wie pan.
Panie profesorze, serdecznie dziękuję za rozmowę. Państwu również dziękuję. Zapraszam oczywiście w następnym tygodniu, w którym w tym odcinku w następnym tygodniu porozmawiamy sobie o pewnej dość odważnej tezie, czy powstania śląskie były niewypowiedzianą wojną między Polską a Niemcami. Zapraszam, do zobaczenia.